Paradara. Ania, witaj się.
Patrzycie kurwa na
Hello, idziemy sobie w góry. Na szczyt?
Do kościoła jajka się. Ktoś patrzył, jakim szlakiem w ogóle mamy iść?
Skalnik.
Na, idziemy na Skalnik, to jest bodajże dziewięć pięć
Koroną Gór Polski.
O, to czuję, że chyba się wrócę po kamerę, bo do walki o kamerę, kurwa.
pięć.
Ale dawałem ci, tak?
Startujemy spod schroniska. Idziemy żółtym i zielonym szlakiem.
Chyba nie.
Nie, zielonym i niebieskim jednak. To.
Co ja mam tu nagrywać?
No nie wiem, idziemy zielonym szlakiem, tam masz strzałkę i idziemy. Fajne, fa, fajna trasa, nie ma co. A czemu nie masz klapeczków?
Mam nie te buty.
Byłoby śmiesznie.
Nie mam te buty, nie przebrałam buty.
A tak zacznijmy od tego...
Panie, a w Japonkach to byś tu cisnął nieźle.
Zacznijmy od tego, gdzie my w ogóle idziemy, dlaczego, po co, a nie idziemy...
Idziemy na górę.
Jakbyś słuchał, to dziewczyny powiedziały, że idziemy na Skalnik dziewięćset pięćdziesiąt pięć metrów.
Górach Janowickich.
Przyjechali żeśmy, przyjechali żeśmy do miejscowości
Rudawa.
Rudawa Janowicka. I startujemy spod schroniska jak?
Rudawa Janowicka.
Ogólnie, a nagrywasz?
Tak.
Bo ogólnie wioska nazywała się Janowice, ale tu się porodziło dużo rudych dzieci i wyszło Rudawa Janowicka, taka wizytówka okolicy. To taka folklor taki po prostu miejski, nie?
Ciekawostka.
Czemu wy idziecie tam, a ja idę tu?
Wiesz? Poczekaj. Idę.
Nie, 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 nie pójdę nigdy wam.
Chciałam ci powiedzieć, że takich nie ma.
Dawać ruchy kobiety do góry.
Oczywiście to żart, nie? Tymi rudymi.
Cie, cie, ciemny bór.
Są ludzie rudzi, żółci, czerwoni, niebie... ten, yy, blondyni.
Czemu wy żeście poszli teraz tam, jak ja przyszłam tu?
Na razie.
To ja idę do ciebie, żono.
Ja nie wiem. Ja poszłam tam, to wy żeście szli tu. Ja poszłam tu, to wy poszli tam.
No i tam w tej yy, Rudawej Janowickiej jest taki parking na dobre trzy do
No ale ruda nic.
Cztery się zmieściły.
cztery auta.
To Max.
Agnieszka od barierki chciała zjechać na dół, ale gumy trochę przypaliła się.
Bo robiłem zdjęcie na piątkę, ale nie dało rady.
Wiem, słyszałam. Pan się też chyba przestraszył. Ej.
Ej, a gdzie wy idziecie?
A gdzie jest szlak?
Tam, na tamtym drzewie.
Gdzie?
Tam.
No właśnie tak.
Ale nie krzycz, bo w lesie jest.
Anka, na którym drzewie?
Patrz prosto.
Pan przyjdzie.
<laughs> Jaka wiocha.
Ferek, widzisz?
No tam wysoko.
O, mamy.
Aga, ciul daleko.
Sokoli wzrok.
Jak to się stało, że my żeśmy zboczyli na samym starcie?
Ej, ale jak będziecie taką tyrarierą szli, to nie będzie was w ogóle słychać.
Słychać, słychać to bardzo dobrze.
A to ty masz sobie nagrywać film, później sobie powycinasz.
Dalej nie widzę tego szlaku, szlak i
Aga tam na drzewie.
Jest u góry, ja widzę.
jasny szlak. To on idzie po szlaku?
Nie! Myśmy zboczyli na samym starcie.
Nie, nie. Tu co chodzili też był. Był tu i był tu.
O, tam jest na drzewie.
Dawaj tego scyzoryka, zadźgaj kogo. E, dawaj tego scyzoryka do ciebie mówię.
Po co? To metka, metka cię gryzie?
Przecież nie odciąłem metki.
Ja mam inną. <laughs> Ja mam ich dużo.
Zobacz, zobaczcie, jakie szwagry mają spodnie. Nie ma, że męskie i damskie, tylko takie same.
Takie same.
Kolor róż, różności z brązu.
No co ty mi tu kurde...
Tylko Paweł już upaskudził. A co wy tam robicie?
Nie ma tu nic. Nie ma tu nic?
No, pokaż.
Dupy nie widziałeś. Aga nie ma nic.
No to mnie coś źle. I to nieźle.
To może jakiś karaluch.
Kraczem chyba. Anka, gdzie ty ten szlak widzisz? O, widzę!
Tak, Aga. Szlak idzie tu.
Zostałam oświecona!
A czego my właśnie nie idziemy szlakiem, tylko w jakichś chaszczach?
Bo żeśmy zboczyli na samym starcie.
Tam jest szlak.
Bo my jesteśmy zboczeni.
Siwka, już zaczynasz?
Ja nie? Panie, ja nie.
Ej, no jak mogliśmy taką drogę kamieniastą zgubić?
Ja nie. No właśnie, dla mnie to jest największa zagadka. Przecież myśmy na nią wchodzili. Ja wiem, bo to jest rudawski ruchomy szlak.
Ty, no ale ona idzie tam faktycznie w dół. Ej, to patrzcie, bo zaraz znowu nam ucieknie.
Ruchawskie szlaki gubi się.
Ruchawski szlak!
Ruchawski szlak się gubi. Rafał, a ci się wąs do góry podniósł. Czyżbyś się rozbawił?
Żeby ktoś nie pomyślał, ale to chodzi o rudawski, nie ruchawski.
Przez, przez D.
Przez D, a nie przez H. <laughs> To tylko jedna literka, myślę, że to nikomu...
Za wzgórzem jest wioska Rude Ruchawice.
To ja bym chciał odwiedzić.
Chyba za bardzo się ściągłam.
Podobno mówią, że są dobre.
Zjadłam winogron i mi się brzuch wypchał.
Rude Rydze.
Nie no, chodzi o rude yy, dziewczyny, nie?
No gdzie pójdziesz? Idź, idźcie!
Sio.
Idźcie!
Chciałbym, musimy tu pewne sprawy omówić.
Tań, tańce w górach. Takim szlakiem idziemy.
My się idziemy, bo my się już machały.
A może ktoś spytać, dlaczego wy ludzie bez żadnych plecaków idziecie? Bo szwagry mówią, że to jest bliziutko i nie ma sensu tego targać, nie? Ale ma ktoś wodę?
Dziewczyny wzięły dwie butelki.
Dziewczyny coś tam...
Chyba nie wystawiaj tyłka, bo on nagrywa.
Po, pokaż tyłek, nie wstydź się, nie be, nie, nikt się nie będzie śmiał. <laughs>
Gorąco.
Ło!
Kurwa, uważaj.
No powiem ci, że mocowanie na czapkę to nie byłby ten głupi pomysł. He?
Myślisz? No fajny szlaczek taki, nie?
No, elegancki. Jak było?
Fajnie.
Coście tam robiły?
Gorąco, rozbierałyśmy się, bo za gorąco.
Wody żeśmy nie wzięły, trzeba było uzupełnić.
Musieliśmy wrócić po wodę. Do auta.
No ale co ona taka mało, mało orę, orężatkowa?
Wystarczy nam tyle.
Nie śmiej się, bo tylko to mamy wodę.
To daj się napić.
Nie ma, oszczędzamy.
No daj, bo mnie ten.
Ja wydzielam. Bo Agnieszka chyba zostawiła w bagażniku.
Nie w bagażniku chyba tylko rzuciłam na siedzenie.
Poszli. Tam w oddali dziewczyny. Agnieszka dorwała telefon. Na pewno siostrzyczką. Bajerket, nie? W górach to w ogóle nie powinno być zasięgu według mnie. No chyba, że się ktoś zgubi. To w ten czas, ale to mapy są, no. Pawcio idzie. <laughs> Wygląda, jakby wracał po dziesięciu godzinach z budowlanki. Znaczy z budowy.
Dlaczego?
No tak wyglądasz, no. <laughs> Jeszcze mu brakuje ten siatki z tego. <laughs> Z, z, no, z zawartością z tej najniższej półki.
Biedronki.
<laughs> Nie, nie, nie. Spokojnie. Pogoda jest piękna. Wiaterek nie wieje. Szlak jest... Yy, gdzie my w ogóle idziemy, bo zapomniałem?
Na skalnik.
Szlak na Skalnik.
Tylko szukamy na razie gdzieś ko koni trojańskich szukamy.
Zielono-niebieski jest elegancki. Tak, jakieś konie trojańskie mają być.
Czy jak one się tam nazywają? No.
Zwał jak zwał. Ale ptaszki pięknie świergotają. Oprócz Agnieszki, nie?
Ona kracze. O.
No to taka, taka wrona. Las jest piękny tutaj.
No przyjadą twoje dzieci.
Oczywiście czekamy na słoneczko.
Aha.
Sam dział.
To bez pośpiechu, nie?
Jedziemy do, idziemy do Szwajcarki?
Yy, nie, do Szwajcarki nie.
Tak tutaj wygląda szlakowskaz. W lewo Szwajcarka trzy i czterdzieści pięć kilometrów, w prawo Bukowiec Czerwonym.
O, chyba zgubiłam zasięg.
Pamiętaj, żebym tam sprawdziła, gdzie żeśmy zgłaszali, ile żeśmy zrobili, żebym później mogła odliczyć.
Dobra.
Dziewczyny porozbierane, nakupywały jakieś drogie sz- szmatki termoaktywne, a teraz mówią, że mają mokre.
Nie mam termoaktywnej dzisiaj.
Nie mamy nic mokrego, nie wymyślę. Jest nam po prostu gorąco.
Aha.
Te kurtki są za ciepłe.
A.
Czy my tutaj mamy tą...
Przy kamerze co innego.
Ja nie, bo kurtkę ściągnęłam.
Fajnie, fajnie. Skalnik zero sześć. Wybieramy się tam. O, tutaj, tutaj coś widać już ciekawego. Ania, patrz pod nogi. Ptaszki mega śpiewają.
Więc jak wyjdę do kochać, to nie wiem, to nie mamy. Dobra, hejka, buziaczka, pa, pa.
Ciekawe, czy tam jest wejście na górę.
Ale to są te konie trojańskie? Tak było napisane gdzieś?
Mieszka mówi, że to konie trojańskie. Zobaczcie sobie.
Ale to tak mi się wydaje, że ona nie chodzi, nie?
Powiem wam, że zero, zero ludzi na szlaku. Jak na razie.
Ej, nagrywaj, twoja żona wchodzi na górę.
O, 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 to może być dobre. Popyla jak ta, jak ta... Yy, nie, ta górska <laughs> kozica, ta.
Sarenka, łania, łania! Kozica!
Na kolanach, trochę na brzuchu.
Anka, uważaj, bo to początek wycieczki. Po co
No.
Dobra, mówię.
ci ta woda?
No nie wiem.
Zostaw ją, będziesz wracała, weźmiesz.
A słuchaj, weź zejdź, weźmiesz kamerę, nagrasz widok z góry.
Nie zagrać.
O, tu jest toaleta.
Jaka?
Prywatna. Na kłódkę zamknięta. Także trochę się normalnie dziwię.
Mamy zdjęcie.
Andzia, Andzia poszła sama, nawet się nikogo nie pytała o zgodę.
Łóżko tu nawet jest.
Tutaj fajny schron. Nie wiem, czy widać.
Kto tu wejdzie?
Myślisz, że wejdę tam?
Wejdziesz tam, Agniecha.
Schowaj telefon do tego.
No ja nie jestem taka koza jak Anka.
Ale czekajcie, kto wchodzi?
Dawaj się.
Paweł.
To pan masz kamerę.
A tam masz lepsze wejście?
Ja nie wchodzę, bo ja oszczędzam kolanko.
Fajnie tu jest, tylko tu trzeba uważać, żeby nóg nie połamać.
Szwagier.
Rafał! Zrób nam zdjęcie swoim telefonem.
To, to, to lipa będzie. Weź Pawciu, zobacz, czy tam coś widać z góry.
E, wyżej nie, nie, bo jest...
Ale nie Agnieszki ten.
Mówię, tam masz łóżko, tam masz toaletę.
Tył tylko z góry.
Siemandzia.
Hejo.
O tą skałę możesz złapać, też fajnie wygląda pewnie.
Już przeszłaś? Mówię, tam masz łóżko, tam masz toaletę.
Szwagier na dole.
Anka, nie idź tu!
No a nie...
Każdy ma swoją skałę. Anka, nie idź na moją. To ja, królew.
I poczekamy, poczekamy aż Ferek zejdzie, bo ja chcę...
Ja nie zejdę już stąd, ja już tu zostaję.
Tam masz łóżko.
Ja już tu zostaję.
No Rafał nie ma dobrego... A, te...
Pokażcie się.
To czemu masz taki?
No, no wiesz.
Poczekam aż Paweł zejdzie, zrobi nam swoim. Bo patrząc tam w dół, patrz jak jest zamglone wszystko. Takie zamulone tam jest. To ja idę na swoją kanapę.
Dobra, idziemy na ten skalnik?
Tak!
Kochani, tutaj jeszcze taka sprawa. Yy, napiszcie proszę w komentarzu, tylko w, może w ładny sposób, z czym wam się to kojarzy, nie? <laughs> Bo możeśmy już wyczaili z czym.
Hanka spod pitonga wyszła i już butelka leci.
A Rafał to nagrywa.
Dał mi tą butelkę, ale mi tam gumka, gumka mi spadła.
Nie, tutaj widoczki takie fajne na przyrodę.
Widoki nagraj, nagraj, bo ja chcę sobie filmik widokowy zrobić.
Przyrodę. No to tam jeden widoczek poszedł, poszedł drugi widoczek, a trzeci czeka.
Nie, no tu, ale tutaj patrzcie, jest jako
Po co tu stoisz? Idź. <laughs> Trzeci widoczek. <laughs> To to już jest widok.
A odblokuj.
A nie, nie kochanie, tylko kochani <laughs> mamy ten szczyt skalnik.
Kolejny z Korony Gór Polskich.
Tak, teraz y, uduko-, udokumentowanie będzie.
Nie poddawaj tego telefonu.
Będzie pieczątka do książeczki na ścianę.
Tak, do książeczki zdrowia wariatów górskich.
Kolejny szczyt wariatów górskich.
Nie, gdzieś mi się światło odbija i mam tylko ska.
Ska, ska.
I co tutaj mamy znaleźć? Bo to raczej tu tak nie widać, żeby tu jakiś szczyt, coś tutaj.
Polska.
Nie wiem, słuchajcie,
Gdzieś
No ale nie przy kamerze, przecież to ludzie będą oglądać.
w którym, w którym momencie by nie stanęła jakąś literkę utnie, bo się światło odbija.
Kur... Co za ludzie.
A daj jeszcze jeden.
okręćmy.
I wyobraźcie sobie, że my śpimy w jednym pokoju.
Stańcie, ale
Ciężko, <laughs> ciężko mi to sobie wyobrazić.
Każdy ma swoje łoże.
tak, tak bardziej chyba będzie.
Tak.
Cztery są?
Pięć, ja mam, my mamy dwa.
Pięć.
Jedno jest takie wspólne.
Aha. Ale można złączyć?
Nie, bo to piętrusy.
To tego to nie piętrowe.
Na tym wolnym śpię ja.
Będzie się czuł jak w wojsku na gałęzi.
Na luz.
<laughs>
Ja śpię na górze, bo jak zapadnę się to...
To ja na dole śpię. A ja na dole śpię, od razu mówię.
Ja śpię na dolnym, czyli Anka i Paweł śpią na górze.
Ja też. To my śpimy razem, oni śpią.
Na pewno nie!
<laughs> No ale...
Wybij se to z głowy!
Ale Siwka, my przecież będziemy tak zmęczeni po tylu kilometrach w tych
Nie.
Ale ja śpię, śpią psy na ziemi.
górach, że ja nawet nie wiem, czy dam radę garka wypić.
No to, no to, ty, to tylko ja śpię na górze.
Ja śpię na górze. Ja też śpię na górze.
Czyli wszyscy śpią na górze, znaczy wy śpicie na górze, ja na dole. Ja będę miał najwięcej miejsc.
Paweł tu gdzieś on robił...
I tu, i tu jest właśnie, tu, tu powinniście mieć zdjęcie.
Dobra.
Dobra, daj już jeszcze raz.
Bo jest pieczątką, dawaj telefon.
Ale kto?
I tu jest właśnie to.
I tu będzie fajnie, tu przy jednym słupku, ja przy drugim, pyk.
Te.
Czekaj, bo mam jakieś wideo.
Szkalnik.
Buzi sobie dadzą.
Tak, na odległość.
Nie, tu już nie.
Teraz ja tutaj będę zaglądał, a co? Żeż ty kurwa.
Możesz odejść!
Ej!
Nie chcemy cię mieć na swojej tablicy.
Szwagier!
Chamy, chamy.
Idźcie pieczątku, na czole sobie odbij.
Jest pieczątka, patrzcie. Nie wiem, czy dobrze utrzymam.
Możesz dwa kroki do tyłu.
Nie, bo pieczątka jest przyczepiona.
I w środku brakuje tutaj naklejki podróży Ania i Rafał. A kiedyś się zrobi. Córka już wizyt, wizytówki zrobiła.
Macie trzy zdjęcia z jego łapą.
Będziemy rozdawać w górą, w górach
Też bez łapy chcesz? Wstawajcie.
Nie, bez niego.
ludziskom.
Dawaj.
Patrz, Paweł, jeszcze niedawno.
On robił zdjęcie przez to.
Anka, nie chcesz, bo ktoś zniszczył.
No nie, a co tam jest?
Skalnik.
Skalnik napisany.
Trzymaj to!
Aha, to ty trzymaj, przecież ja mam kamerę. No.
Ale Ania, głowy twojej nie widać.
Będzie ten. Weź kamerę w dół.
Nie.
Lepiej z tą chatką zróbcie bez tej płachty.
Może wiesz. Ale szkoda, że ktoś to zniszczył.
E, będzie na ten.
Bardzo szkoda, lubię to.
Weź telefonem, zrób miniaturkę.
Ludzie to świnie, oprzyj gdzieś o drzewo.
Co, na skalnik?
No.
Dobra. Czytać mi tu.
Nie, ja po prostu za daleko przeżyłem, wiesz?
Trzmieli.
Przy ten. Dobra, poszedł do góry.
W tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku Towarzystwo Turystyczne Reseng coś tam na szczycie Małej Ostrej dziewięć trzy pięć urządziło platformę widokową, na którą prowadzą yy, wykute w skale schody.
Coś tam po niemieckie.
O, to musimy znaleźć.
Wiem.
Mała Ostra do drugiej wojny światowej nazywana była
Czyli od małej ostrej.
Free, Frikope i uznawana za najwyższy szczyt. Stanowi ona punkt widokowy na Karkonosze, Kotlinę Jeleniogórską i całe Rudawy Janowickie. Charakterystyczną formą skalną widoczną z punktu na północny zachód. Stoku skalna jest Gołobrzeże.
No i znajdujemy się na najwyższym wzniesieniu Rudawskiego Parku Krajobrazowego.
Czekaj, czekaj. Tu jest skalnik, tu jest Mała Ostra.
Pazury gdzie?
A gdzie masz wieżę widokową?
No właśnie, na, patrzę na tym, nie mam pojęcia.
Z Rudawy Janowickiej dochodzimy na rozdroże, szlakowskazem, przy takim ładnym kamieniu pana Decha jakiegoś Janusza Bosisise.
Posiedzimy tu na grani blisko Boga, popatrzymy na dolinę w mgle.
Mgle poświaty.
Pseudonim Blady.
Fajnie.
Tutaj żeśmy wchodzili niebieskim szlakiem
Naszemu komendantowi, harcmistrzowi i nauczycielowi.
i teraz będziemy szli na Ostrą Małą.
Z H P, czy, czy, czuwaj, Z H P Kaszmira, króla Polski Państwa.
dwadzieścia, zero przecinek dwa kilometra z tego szlaku w tle już widać i tam też mamy konie trojańskie.
Czekaj, na ostrą mało.
Tak. I będziemy szukać jeszcze wieży, tarasu widokowego Który, więc idźmy.
Gdzie jest? Tam z powrotem?
Nie wiemy.
Ej, ale on mówił czerwonym szlakiem? Czerwony mamy tu.
Tak, a tu jest na dół, a tu jest też punkt widokowy, Mała Ostra.
Idziemy najpierw na, na, na
Idziemy do góry gdzieś tam z tyłu, to będzie Anka to, co ty widziałeś.
Tam jest z tyłu czerwony. Ale tutaj...
Czerwony to jest najdłuższy szlak Karkonoszy G S S, który ma czterysta z hakiem, yy, tak,
Kilometrów?
No.
To jest jakiś
kilometrów, który
A
znak.
można przejść.
taki znaczek co oznacza na drzewie?
Czerwony szlak.
To też?
Że się kończy czerwony szlak. Czerwony w kółeczku to jest koniec czerwonego szlaku, przejście w
Jest początek i koniec.
początek lub koniec. Uwaga.
A to zawsze jest początek i koniec.
No to podejrzewam, że tutaj jest początek, no bo my żeśmy wcześniej nie widzieli tego. Więc ja stawiam, że to jest tam. Dobra, każdy idzie na swojego czuja.
To ja idę...
A ty idzie na swojego
<laughs> No to a... a, a ja idę, ja idę za wami.
A, a ty, Rafał, idź środkiem.
Żona, żona sobie zawsze jakoś poradzi.
Jeśli tutaj jest dalej, mamy trójkąt czerwony na skale, czyli jest ciąg dalszy czerwonego szlaku.
Nie wiem, czy było słychać.
Tam dalej jest czerwony i tam jest ścieżka.
Tu jest ciąg dalszy. Czyli szukam, szukam.
To jest Ostra Mała. Ania przeszła z drugiej strony.
Czyli ta skała to jest Ostra Mała.
Ostra mała, mała, mała.
Ostra Pała mała.
Nie ostra pała, tylko ostra mała. Nie.
A z drugiej strony obróć się. Mamy konie trojańskie i też na nich jest szlak.
Konie trojańskie. I na nich jest
Podejrzewam, że to tu.
to taki znaczek Predatora.
Jakie jaskiniowce żyją.
A jaskiniowcy tutaj są.
Jaskiniowcy.
Uwaga, jaskiniowcy są,
Co tam?
Dzik, dziki jakieś tam.
dziki tu są. Dziki tu są.
To są dzikie dziki.
Gdzie?
Dziki, ej tam, no tam.
Tu, dzikie dziki są.
Gdzie ty tam wlazłaś? Co ty tam robisz ty?
A kuku.
Za dwójkę tam ten?
Chowam się przed burzą.
Takie wal. Bułkę, panie, bułkę.
Ej, buty szorowałam, już mam brudne.
Ale tutaj jest taka ładna ścieżka, na którą możemy iść.
No, trudno.
Ja myślę, że to jest tu.
Czyli teoretycznie przy tych koniach apokalipsy, tak?
Prawo ścieżka.
To no tak
Od, y, od nory borsuka.
ciężko nie zauważyć. I tutaj dalej powiem.
Konie trojańskie?
To są konie trojańskie były.
Może apokalipsy?
Pierwsza skała to jest mała ta.
Taras widokowy! Hurra! Która chyba?
Nie, szukamy skały.
Słyszę jakąś ekscytację od tych ludzi na przedzie.
Y,
Dlaczego nie masz schodów? Buduj!
Boby budowniczy buduje.
Buduj Skały, schody kamienne. Mamy schody kamienne zbudował nam.
Agnieszka ma taki, taką tonację głosu, że ją tak słychać w lesie, w górach. Wszystkie zwierzęta
Nie, a te, te skały się tutaj nie...
uciekają.
Chodź, szwagier Kolaska. Piękne schody kamienne.
Zobaczcie, jak fajnie.
O, i tutaj chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Może ktoś po tym filmie się tutaj wybierze sobie pochodzić.
Chodźcie, chodźcie, mnie was tutaj potrzeba.
Nie wiem, co to za śpiew, o co chodzi, bo jak zwykle z tyłu, nie? O, mamy te schody. To się jakoś, to się jakoś nazywa?
Mieliśmy deszcz.
No widok teraz, taras widokowy.
Taras widokowy.
Gór Janowicki. Rudaw Janowickich.
A jak zwykle schody są, nie widzisz?
Piękny. Czekaj, bo ten mnie nagrywa.
No co ty tu tyłkiem świecisz? Idź do góry, a nie.
Ja chciałam mężowi zdjęcie zrobić, ty tyłku, ty. Kucnij jak kucałeś, bo było fajnie.
Teoretycznie jak będziecie szli razem, to nie będzie wiadomo, kogo który tyłek jest. <laughs>
No nie żartuj, nie bądź taki skromny.
Paweł, Paweł nie ma takiego... No, Paweł nie ma odstającego, no.
Ania, stój, stójcie, stójcie.
Teraz nie pierdź, bo ja idę za tobą. No, zasłonił mi normalnie. A, fotograf się znalazł. No.
Uważaj, będę oddychał jelitem grubym.
W domu aparat za parę tysięcy leży, <laughs> oni jakimiś telefonikami zdjęcia robią. No, no ręce opadają, panie.
W domu kanony, nie?
No mówię.
Kurwa, ale widoki będą.
Jesteśmy troszkę rano. Także yy, jeszcze mgła w górach. Nie będzie za wiele chyba widać, ale zawsze coś.
Trochę słabo.
Okręt skalny?
Tu stoję. Ja.
Here I am!
Troszkę.
Zawli Zawliński!
Zejdź znowu, wszedłeś w ten.
Paweł, uważaj.
Tak.
Idź tam. O, może przycupnąć.
Za barierkę.
Chodź.
Czekaj, Ania. Nie tak, nie, nogi, nogi.
Jesteście dwie. Nie, jest, sięgam was, spokojnie.
Ania. Jakieś buty brudne, pobrudziłaś mnie.
A ja też chcę z dziewczynami zdjęcia.
<laughs> Stawaj, stawaj,
Trzeba było stanąć w środku.
E.
stawaj po środku.
Siwa?
Wychyl się to.
Gdzie tą kamerę, bo mnie nie widać.
Siwej!
No.
Siwej, on jest między nami!
Tacy sami, a siwa między nami, tacy sami. Tej ścieżki ci nie zablokuje żaden YouTube.
Ty też tu czekasz?
Tak, idźcie.
A Ferek idzie na dół.
Chciałam sobie bardzo kupić Samsunga, ale jak zobaczyłam cenę iPhone'a, to wygrał iPhone, bo był tańszy.
Ja chciałem być politykiem. Żart, to był żart.
Gazety próbują.
Ale fajnie ktoś poręcz zrobił. Przydaje się przy schodzeniu. A gdzie wy jesteście? Wariaci jeszcze się tam fotografują. Paweł, że ty nie fiknij stąd. Idziemy zobaczyć
Telefony.
z drugiej strony, jak to tam
Za naszych czasów telefonem to,
szwagry.
Nie, nie wiem, czy zejdzie tam na, na samym dole.
O, fajnie stąd widać.
to tylko było można dzwonić.
Patrzcie. Ko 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 kozioł skacze.
Zasięg złapała!
Fajnie, fajnie. Polecamy się tu wybrać. Dobra, Ferajna zaraz będzie schodzić po tych schodach. Eee, kozioł już zeskoczył. Nie wiem, skąd się tu wziął na dole. Chodźcie, chodźcie, bo nas tutaj jesień zastanie.
Weszłam tutaj i wyobraźcie sobie, dostałam takiego kataru.
Może ty masz uczulenie na skałki.
Ale Rudawy, kurczę. Latem pierwsza klasa tu będzie.
No na pewno, no słuchajcie.
Tu już jest fajnie, a dopiero co latem.
Słuchajcie, no to jest takie przedwiośnie, no to logiczne, że to nie jest jakaś tam.
No, no.
Trzymaj, sorki, bo ja dostałam kataru.
Ale jest dobrze, bo ten.
Fajnie, fajnie.
Jeziorka nie będą wyschnięte kolorowe.
Także wiecie, jak tutaj trafić.
To jest dobre. Jeszcze jest. Jest z boku pokazane, ile jeszcze może nagrać?
Żeby, a, a nie, żeby coś spła...
Nie.
Widzisz, ja płacę regularnie.
Rozważania o pieniądzu. Coś, co lubię najbardziej. Czyli inflacja, kredyty, drożyzna, odkładanie, spłacanie kredytów, czy lepiej żyć i płacić tyle, ile jest wymagane. Jak się pozbyć komornika. W górach to można o wszystkim porozmawiać. Oj.
Zejście tutaj takie troszkę miłe, ale idzie zrobić orła cień.
Ale to uważaj, żebyś się nie wywalił, bo będzie <laughs> orła cień.
To mówię.
No.
Także póki co ze skałek, z tarasu
Andzia, ja ci później powysyłam. Co?
Później, jak otworzymy Telegrama.
widokowego na Karkonosze żegnamy się z Wami i przejeżdżamy na kolejną wycieczkę.
Nara!
Nara, do zobaczenia.